Polska jest kobietą, pani marszałek jest kobietą. No, ja nie wiem, czy jestem kobietą, ale jestem na wszystkich imprezach, które są organizowane przez kobiety. Jestem z wami. Dzisiaj mówimy o chorobie, która może dotknąć tak naprawdę każdego. Mówi się, że choroba nie wybiera, a czasami jednak chyba wybiera. Ale ja też jestem z wami, dlatego że zawsze jestem tu z panią marszałek i to co chciałem potwierdzić, co powiedział pan poseł. Ja kiedyś, powiem szczerze, w ten wydział lekarski też wątpiłem, przyznaję. I tu wielkie słowo uznania dla pani marszałek Elżbiety Polak, bo ona ze swoim uporem, tym kobiecym uporem, dopięła swego i dzisiaj Wydział Lekarski Uniwersytetu Zielonogórskiego to jest nasza duma. To jest duża duma naszego województwa, duma nas wszystkich. Także Elu, wielkie podziękowania, bo rzeczywiście twoja determinacja i upór sprawił to, że osiągnęłaś sukces, bo to jest przede wszystkim twój sukces. Wielu nie wierzyło, ja też się do nich zaliczałem i dzisiaj rzeczywiście ten Wydział Lekarski jest naprawdę naszą dumą.
Dwukrotnie najlepiej zdali.
Tak jak pani marszałek podpowiada, absolwenci naszego wydziału dwukrotnie najlepiej zdali egzaminy w Polsce. E, oczywiście zdrowie, o zdrowie trzeba dbać, trzeba się troszczyć, te badania profilaktyczne są bardzo ważne. Ja nie ukrywam, w poniedziałek też idę na badania profilaktyczne, e, które też chcę przeprowadzić, żeby wiedzieć, czy mogę dalej walczyć, żeby, e, żeby mieć pewność, że, żeby wygrać dokładnie.
Żeby wygrać. Tak jak my.
A bez Wadima, a bez Wadima nie ma walki.
E, tak jest. Służba, służba zdrowia jest dla nas wszystkich bardzo ważna. Ja też tu przypomnę, że mamy w Nowej Soli jeden z najlepszych szpitali w Polsce, który jest też trzeciej, trzeciej klasy referencji, także też mamy świetnych lekarzy. I na koniec powiem coś takiego. Ja jestem z wami też dlatego, że ja mam, ja mam piękną, wspaniałą żonę, mam, mam córki dwie, kobiety i mam pięć wnuczek. Więc, <laughs>
Grubo.
więc jestem z wami, bo chcę walczyć o przyszłość, nie tylko o teraźniejszość, po to, żeby kobiety po pierwsze miały swoje miejsce, też tak jak panie tu wspomniały w polskiej polityce, żeby odgrywały ważną rolę, ale u nas akurat kobieta odgrywa najważniejszą rolę i mamy wspaniałą panią marszałek, za to Elu dziękuję. Także jestem z wami, zawsze będę z wami, trzymajcie się, damy radę.